Stowarzyszenie Empatia, www.empatia.pl. Dziękuję za brawa. Brawa na koniec. Dzisiaj o feminizmie i prawach zwierząt. Technicznie będzie wyglądać to tak, że zaczniemy wykładem pani Dobrusi Karbowiak z Wrocławia. Witam Cię, Dobrusia. Dobrusia opowie o sufrażystkach i wegetarianizmie, jak nam się te dwie idee dawno temu przeplatały, a co z tego zostało dzisiaj, dowiemy się w drugiej części, czyli w trakcie debaty, mam nadzieję bardzo gorącej, cztery panelistki. Pani Katarzyna Biernacka z Empatii, pani Dobrusia Karbowiak, pani Joanna Erbel z Krytyki Politycznej i ze Stowarzyszenia Duopolis, pani Agnieszka Grzybek, współprzewodnicząca Zielonych 2004, Rada Krajowa. Witam, witam serdecznie. Z technicznych i takich smacznych rzeczy to widzicie Państwo baner Orico. Orico jest sponsorem rzeczowym Tygodnia Weganizmu. Dała nam ta firma za darmo tonę jedzenia. To jedzenie, które widzicie z tyłu, jest dla Was, ale proponuję podzielić te łupy na koniec. Nie teraz, żeby nie robić zamieszania. Jeśli czegokolwiek zabraknie, proszę się zgłosić. Postaramy się jeszcze z tych dodatkowych kartonów wyciągnąć dla Państwa. Dziękuję bardzo firmie Orico i dziękuję również Krytyce przede wszystkim, że w tym fantastycznym miejscu, w tym tyglu możemy również mówić o prawach zwierząt. Myślę, że jesteśmy tutaj jak najbardziej na miejscu i te idee krytyki z ideami praw zwierząt się łączą. Zapraszam.
Dzień dobry. Więc jeżeli mówimy o feminizmie i wegetarianizmie, mniej więcej na przełomie XIX-XX wieku, to zbyt dużo materiałów na ten temat nie ma. Nie ma jakichś specjalnych badań, które mówiłyby na temat wegetarianizmu wśród sufrażystek, ani na temat idei sufrażystowskich wśród wegetarianek, które należały na przykład do Stowarzyszenia Wegetarian. Ale można się opierać na tekstach niektórych pamiętników. I zdarzały się na przykład takie stwierdzenia w nich.
Wcześniej. Strzałkę, strzałkę w drugą stronę.
Ale czekaj.
I jeszcze. O.
To zaskakujące, że szeregi wojowniczych sufrażystek zasilają głównie łagodne wegetarianki. <clears throat> Jest to jeden z fragmentów pamiętnika. Takich cytatów jest sporo, wszystkich tutaj nie zamieszczałam, bo byłoby to na dłuższą metę dosyć, dosyć nudne. Na pewno można było też spotkać się z takimi widokami, jak zdjęcie z tygodnia dobrostanu zwierząt, na których, jak widać, było mnóstwo kobiet, albo zdjęcie z Międzynarodowego Kongresu Antywiwisekcyjnego.
<clears throat> Na tym zdjęciu proponuję zapamiętać tą panią, która siedzi na dole w środku, ponieważ do niej będę jeszcze wracała. Jest to jedna z ważniejszych postaci, jeżeli chodzi o łączenie ruchu sufrażystek i wczesnego ruchu praw zwierząt. Zdarzały się wtedy również postaci dosyć kontrowersyjne. Taką feministką, i może właśnie od tego zacznę, była Nora Elam. Była to z pewnością kobieta bardzo ważna <clears throat> w tym ruchu, ponieważ zajmowała się tworzeniem propagandy sufrażystowskiej i współpracowała dosyć mocno z samą Emmeline Pankhurst. A więc dlaczego jest to kontrowersyjne? Nora Elam oprócz tego, że była faktycznie sufrażystką, która jednocześnie była wegetarianką i popierała też ruch antywiwisekcyjny, w momencie, kiedy kobiety uzyskały prawa głosu, przystąpiła do partii faszystowskiej. I tak jak wcześniej lądowała w więzieniu za różne akcje związane z emancypacją kobiet, tak później odwiedziła więzienie w Londynie po raz kolejny, ale już w towarzystwie żony pana Mosleya. Była kobietą należącą do organizacji Czarnych Koszul. Ale takich postaci na szczęście zbyt dużo już więcej nie było w tym ruchu. I co, jeżeli właśnie chodzi o <clears throat> związek tych dwóch idei, to o ile mało wiadomo właściwie na temat życia takich, powiedzmy, zwykłych sufrażystek, tak na pewno dużo wiadomo na temat tego, jak żyły kobiety, które były w tym ruchu dosyć ważne. No i właśnie co jest znamienne, faktycznie sporo spośród tych kobiet, które jakby nadawały ton całemu ruchowi, było faktycznie wegetariankami. Także jakby po tym też można wnioskować, że wegetarianizm był dosyć rozpowszechniony, bo możemy też zakładać, że te kobiety trochę też no były swego rodzaju autorytetami w całym ruchu. Więc na pewno, znaczy no, powiem o właśnie kilku takich osobach. Jedną z nich, jedną też w sumie z ciekawszych, była Charlotte Despard. <clears throat> Despard była pisarką. Założyła, znaczy była jedną z trzech kobiet, które założyły Women's Freedom League, organizację, która oddzieliła się od Emmeline Pankhurst, dlatego że uznała, że ruch praw kobiet powinien być dużo bardziej radykalny.
I jeżeli chodzi właśnie też o związki feminizmu i praw zwierząt, to też znamienne jest dosyć to, że ogólna tendencja była taka, że im bardziej grupy sufrażystek były radykalne, im bardziej były też lewicowe, tym więcej było wśród nich wegetarianek. Najmniej było w takich najbardziej mainstreamowych i najbardziej, nie wiem, zwykłych organizacjach. Też dosyć aktywnie działała na rzecz pomocy biednym. I tak jak tutaj już napisałam, zaangażowała się w regularne przykuwanie się do bram Pałacu Westminster. No i chociaż o tym, o jej związku z wegetarianizmem świadczy chociażby to, że stała się jedną z przewodniczących Vegetarian Society. Ogólnie rzecz biorąc, wegetarianek było w ogóle dużo w całej Women's Freedom League, która w tamtym okresie na pewno była najbardziej radykalnie działającą grupą kobiecą na rzecz praw wyborczych kobiet. Kolejną ciekawą osobą była Marion Wallace Dunlop. O niej pani Blathwayt napisała, ona i pani Haig, jak wiele pośród nich, nigdy nie jadły mięsa, a pokarmów zwierzęcych również niewiele. Wallace Dunlop jest postacią o tyle ciekawą, że, jak też już tutaj napisałam, jest pierwszą kobietą, która podjęła współczesną głodówkę w celach politycznych. Głodówki były wykorzystywane już wcześniej, ale zazwyczaj wyglądały w taki sposób, że głodówka podejmowana była po to, żeby w jakiś sposób wzruszyć na przykład osoby strzegące więźniów. Głodówki stosowane były na przykład w Związku Radzieckim, w Rosji i wielu innych krajach. Ale Wallace Dunlop była pierwszą osobą już jakby w czasach współczesnych, która głodówkę wykorzystała faktycznie w sposób mocno polityczny i jakby zapoczątkowała coś, co później bardzo mocno rozpowszechniło się w różnych grupach na całym świecie. Więc przede wszystkim jej głodówki były dosyć mocno medialne, co też stało się charakterystyczne dla późniejszych tego typu rozwiązań. Więc pierwsza taka głodówka, którą ona podjęła, odbyła się w roku bodajże 1909. Wallace Dunlop wylądowała wtedy w więzieniu po napisaniu na murze czegoś, co było wezwaniem na demonstrację Na demonstrację sufrażystek. I potem, kiedy znalazła się w więzieniu, a znalazła się tam jeszcze przed demonstracją, zapowiedziała, że uważa, że powinna być uznana za więźnia politycznego i że należą jej się, że właśnie kwestia praw kobiet jest sprawą polityczną i należą jej się w związku z tym takie przywileje, jakie przysługują więźniom politycznym. Powiedziała też władzom więziennym, że robi to <laughs> nie tylko dla siebie, ale dla tych wszystkich, którzy przyjdą po niej. No i faktycznie kilka dni później aresztowanych zostało 108 sufrażystek. A co jeszcze ciekawsze, na Wallis Dunlop powoływał się Mahatma Gandhi, który zresztą bardzo dużo pisał o tym, że działania sufrażystek w Wielkiej Brytanii były dużą inspiracją dla niego.